Hej, witajcie w pierwszym odcinku z Movie Star Planet. Jest ze mną dzisiaj Igusia 89786. Iga, przywitaj się.
Elo?
No, elo, a teraz zaczynamy.
Poczekaj.
Może na początek odbierzemy sobie fejmy. Pixie Star sobie zrobiła luka. Zobaczę jej luka. Ale ładnie, dasz mi to? Już ma 140.
Ja?
Skąd ona ma tyle hajsu? Jakoś Pixie lakują, a nam? To nie fair. Ładnie. Dlaczego jak ja albo wy, to nikt nie lajkuje? To nie fair. A jakoś pik? Spoko. Spoko komentarze, spoko. Właściwie to nienawidzę mojej wpadki. Ma 89 lowitów. A Iga, ty nagrywasz?
Nie.
Iga też ma kanał i on się nazywa Igusia MSP.
Napiszę wam w wiadomości. Czekajcie.
No, napisała, <laughs> dobra, ekstra, fajnie. To jest super fajnie. Filmy i w ogóle. Przebierać się? Iga, przebierać się? Mam się przebrać?
Mhm. No.
W co?
A ja wiem.
Ja się przebiorę w ten super ekstra cool niby zestaw, który mam.
Ej.
Co?
Super laseczka, ta przyjaciółeczka Kornelii.
No.
Ja powiedziałam, że znacie się od urodzenia, no nie?
No.
No i ona to powiedziała, ja teraz nie kręcę. Jak na pewno. Nie znają się od urodzenia.
Spoko. Dobra, co będziemy robić?
Robimy noc hakerów?
No nie ma nawet nocy, więc nie ma sensu. Ja pokazuję swoje artbooki. Albo nie, zdjęcia. Dzięki.
Słyszysz to?
Nie.
Uff.
<laughs>
Co ty gadasz? Czekaj. Co gadasz?
Plaża, plaża, my. Nasz life. Julek, Wielkan, wow. Szeregowy. I tu jest Little of It, ale tego nie widać. Koloseum. Daj mi lowka. To 6 osób już widziała, tylko 14 zlajkowała.
Ola?
<laughs> Jezu, Iga! Nie pisze się takich rzeczy jeszcze na odcinku.
Ola, Olka?
Co?
Słyszałaś tę piosenkę o tą? Czekaj.
Ja puszczę piosenkę. Jeszcze w ogóle zobaczę, czy to nagrywa.
Słyszysz?
Dobra, to nagrywa. Okej, bo już się przestraszyłam, że nie nagrywa.
Słyszysz tą piosenkę?
Nie.
A teraz?
Nie.
Po tylu latach Kinga cię vlogowała. Pozdrawiamy Kinia 89786.
Pozdrawiam Kinia 89786, pozdrawiam Igusia 89786. Tej nie pozdrowię, bo tej tu nie ma. Różowej lali. <laughs> Dobra. Okej. Jeszcze się tylko przebiorę znowu, oczywiście. W tą fryzurę, co ty masz.
Jaki mam status?
Nagrywam z moją z realu. Usuń to.
No dobra. Ola, ubierzemy cię tak samo?
Co? Nie.
Czemu?
Bo nie ma dżemu.
No weź.
Co?
Głupia jesteś.
No chyba ty. Dobra, nie. Nie ma takich rzeczy. Nie ma. No, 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 no. Ci zategowałam.
Kurde. Ja naklikam shift, a mam włączony caps lock i tak się dziwię, czemu mi się nie...
Serio? Serio.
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 Spoko. Spoko.
Ach.
No to co, kończymy pierwszy odcinek.
No.
Grały dzisiaj z wami Dejgusia MSP oraz The Olciaa Games.
Czekajcie.
Zapraszamy na kolejny odcinek z Movie Star Planet. Miałam dźwięk wyłączony. Bye!